No i jego, jego, jego dziewczyna mówiła, tak pokazywała, że zajebisty jest, nie? Piotrek, a w ogóle tak seks lepszy przed operacją czy po?
Zapytaj się swojej starej. Nie, lepszy, lepszy, sorry, sorry, lepszy, Andrzej, przepraszam, lepszy.
Nie, pomyślałem, że no trochę pogadamy, ale od razu po Agnieszce lecisz, jeszcze ją znasz, ty kurwa.
Lepszy, sorry, sorry. Sorry. Sorry, Andrzej. Sorry.
Poznał ją, gotowała dla ciebie. To już wiem, dlaczego tak gotowała dobrze, bo ją ruchał w dupę, moją mamę. Moją o***ką mamę. Moja mama jest i niezbyt, a więc dzięki, że wyruchałeś moją mamę, potrzeba jej. Raz na jakiś czas potrzeba mojej Agnieszce. Przepraszam, mamo, jesteś piękna. Tak się walczy z tym hejtem na matkę. Zawsze są matki. Kiedyś miałem tak, występowałem sobie i miałem taki... Prawdziwa historia, o, prawdziwa historia, prawdziwa historia. Miałem, miałem taką historię, że sobie występuję właśnie i zawsze właśnie komicy mają to w, w dupę twojej starej, nie? Albo w dupie twojej starej i występowałem właśnie i mam taki beat, że tam um, y, dziwnie segregujemy śmieci, że to plastiki, szkło i coś tam i mówię, że odpady zmieszane. Dziwne, nie? Co, zaglądasz i te odpady tak uuu, uu, nie wiedziałem, że zmieszane odpady, nie? Taki głupi żart. I koleś tak krzyknął, tak, a baterie gdzie? No kurwa, co za dziwny hek, nie? Więc od razu powiedziałem, w dupie twojej starej. I on powiedział, dlaczego? I powiedziałem, bo tam ją wszyscy ładują. I mi się udało wtedy, ale nie zawsze to wychodzi. A ty nie dość, że podpierdalasz swoją koleżankę, to ty siedzisz i się nie śmiejesz. Co się dzieje? Nie masz męża, który by cię pilnował? Bo ja, ja mam żonę, ja mam żonę, no, noszę tutaj. Noszę tutaj, jestem bezdomnym typem, który kurwa nosi obrączkę, lewa ręka, środkowy palec. Noszę, bo mogę, e, ale moja żona... Bo kurwa komicy tak mają. Dlaczego masz kurwa dziwne wąsy? Bo mogę tak kurwa wyglądać. Dlaczego? Dlaczego, dlaczego wyglądasz jak Rumun i nie zmienisz wyglądu? Bo tak kurwa mi dobrze, bo kurwa jestem komikiem i na tym buduję materiał, nie? No i ja buduję na przykład materiał, ja buduję materiał na mojej żonie teraz, bo mam żonę, to jest prawdziwa osoba, tak? Ale co jest pojebanego w mojej żonie, to jest to, że ona ma głos jak dwunastoletni chłopczyk. I nie dlatego jest moją żoną w ogóle.
Chociaż czasem mówię do niej Jasiu, nie? Jak tak, kurwa Jasiu, cię teraz w dupę, nie? Ona... Właśnie chciałem jak najmocniej tak, żeby chciałem usłyszeć to Jezus tutaj. Nie, nigdy oczywiście tak nie mówię, ale to jest... Po prostu daję jej cukierki. I, e, cicho teraz, bo mam tylko dziesięć minut, cicho. Nie tak miało być, miałem wyjść na koniec, miało nie być tak dobrze, a tu wyszło za dobrze i teraz co? E, no i moja żona, nie, ma ten głos i on to jest taki pojebany głos, on brzmi tak. Mówi tak, wąsiku, mówi na mnie wąsik, nie? Wąsiku, nie? I tak sobie siedzę ostatnio na chacie, prawdziwa historia, siedzę sobie na chacie i nagle słyszę i kurwa jej nie ma na chacie. Bo ona jest w pracy i się zastanawiam, co się odpierdala, bo ja mam, ja jestem, mam bipolarkę, nie? To może mi odpierdolić, że mam jakieś głosy w, w głowie, nie? I tak zacząłem kurwa chodzić po chacie i się zastanawiam, co się dzieje, co się dzieje. I zauważyłem, dźwięk był w łazience. Wchodzę do łazienki i nie wiem, czy to strzelicie teraz. W, w łazience była pralka i było tak napchane kurwa w pralce, że to wszystko ocierało o tą szybkę z przodu i to robiło takie Więc nie jestem seksistą, ale nawet głos ma jak pralka. W ogóle to jestem strasznie wkurwiony, bo jak braliśmy, przed tym jak wzięliśmy ślub, to ona mówiła, że lubi sprzątać. Wzięliśmy ślub, okazuje się, że lubi jak jest kurwa czysta. I tyle. Powinno coś takiego być, że spisujecie co tam lubicie i nie, bo to kurwa... Ja, nie, ja nienawidzę sprzątać, to jest straszne. Tak, no. W ogóle mieliśmy ślub zajebisty, tak, wzięliśmy sobie kurwa w pandemii, bo dziadek umierał. Umarł niedawno po tym. Niedługo po tym umarł, więc szybko braliśmy ślub, żeby dla dziadków i w ogóle wszystko, nie? I mieliśmy, tak się śpieszyliśmy, ja byłem taki za, z tym zaaferowany, że wszyscy byli tam na tym ślubie i że tam ciocia nie może mnie pocałować, więc jak podchodzi, to ja ją odpycham, nie? I, I moja żona wyszła z moim kumplem, który był moim tym świadkiem, wychodzą, nie? Ja tam idę i tak sobie myślę, o, od razu sobie zajaram od razu, jak tam już wzięliśmy ten kurwa ślub. A w ogóle jak się... Powiedziałem to kurwa ślub. Jak, jak, pani, jak pani na mnie, do mnie mówiła, czy ty bierzesz tą ten za żonę, to ja odpowiedziałem tak. Ja? Tak. I wszystko było okej. No i idę tam i myślę sobie, że zajaram sobie, nie? I, mo, i moja żona, wychodzi, teraz już żona, wychodzi z moim kumplem, właśnie moim świadkiem ten. I kurwa ja wychodzę, a oni wracają i cali są w ryżu. Wiecie, co się odbywało, tak? Zdjęcia wszystkie, te momenty tak. Nie ze mną, tylko z jakimś kurwa moim kumplem.
Nie będzie tego momentu już, nigdy. Dlatego rzucamy teraz w siebie, kurwa... Tak. Kurwami. No. Tak jest, tak jest. Często się kłócicie w związku? Nie chcesz mówić, dobra, nie chcesz rozmawiać. Dobra, to ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć o Piotrku, bo Piotrek, jeździłem trochę z Piotrkiem, z Piotrkiem jeździłem w trasę i było bardzo fajnie. E, głównie dlatego, że ja, ja nie mam prawa jazdy i e, w ogóle mało zarabiam. E, nie, Piotrek jest super, ale, ale nie mam prawa jazdy, mało zarabiam i on mi stawiał wszystko i mnie woził wszędzie, więc miałem kurwa zajebiste wakacje jakby, nie? Ale to się skończyło. Natomiast jak jeździliśmy sobie... Natomiast jak sobie jeździliśmy razem, wymienił mnie na leje, bo najlepsze. Bo więcej ludzi przyjdzie, jakbyś się zastanawiał. A poza tym ja mam tendencję do przedłużania. Mam, nie wiem czy... Tak. Raz miałem tak, że miałem zrobić piętnaście minut przed Piotrkiem i wiecie ile zrobiłem? czterdzieści pięć. Bo się dobrze bawiłem, nie? Ale bardzo dobrze, bo jak schodziłem, to już przy scenie mi powiedział, nigdy tego kurwa nie rób, bo cię zwolnię. I o, zmieniłem, nie! Ostatni występ też na trasie miałem zrobić dwadzieścia minut czterdzieści pięć. Tak, bo jestem niereformowalny typ. Ale jeździliśmy sobie z Piotrkiem właśnie po różnych miejscach. I powiem wam, że Piotrek jest niesamowitym takim geniuszem zjeby, bo on jest bardzo inteligentnym. Tak, on jest bardzo inteligentnym człowiekiem, naprawdę. Szachy rozpierdala, jest w ogóle mega typ, ale czasem zjebę taką straszną zrobi, coś zjebę tak w na przykład kiedyś on prowadzi, no i zaczął się, zaczął jeździć samochodem po jakichś kilku latach i tak jeździ może godzinę. E, godzinę. Tak to wyglądało, no chujowo mu strasznie szło, nie? I udało mu się w końcu wycofać i pojechać do przodu. I on tak do mnie, ty Andrzej, ja to chyba w końcu umiem, nauczyłem się jeździć tym samochodem. I w tym momencie, dokładnie w tym momencie skręca, jak patrząc mi w oczy, skręca w lewo w jednokierunkową pod prąd. Od razu skręcę. Czy ty mnie nagrywasz, czy tak udajesz? Dobra, bo masz jakieś, nie wiem, ja mam paranoję, bo ja mam pojebane. Naprawdę? Skręca pod prąd i tam stoi kurwa policja, od razu naprawdę przysięgam wam, stała policja i nas zatrzymują. I to jest jak Piotrek jest, potrafi być zjebał, ale ludzie się nad nim litują, bo typ robi, żeby odkręcił, on odkręcił tę szybkę, nie? I, i, i Piotrek mówi ten, ten mówi, że co pan tutaj wjechał pod prąd, co pan robisz, nie? A on mówi, jak to pod prąd, jak przecież znak był w moją stronę.
To pod prąd przecież ten. No i on mówi, że no dobra, to daruję panu. I wtedy Piotrek zestresowany próbował zrobić ten manewr, co mi powiedział, że już kurwa ogarnął. Tu tak w jednokierunkowa, więc kurwa jeszcze Volvo jakimś długim, tak? Robił to chyba z pięć minut, próbował wykręcić. Ruszamy i on mówi, ha, dobrze, że mnie nie sprawdzali alkomatem, bo kurwa trochę się waliliśmy po piwku. Skręcamy i stoi alkomat i nas łapał. Od razu sprawdzają, na szczęście nic nie wyszło. Natomiast chciałem wam powiedzieć o tym, że ja podczas pandemii, tej pierwszej, nie miałem w ogóle pracy, nie? W ogóle zero, nie? Moja żona mnie utrzymuje i sobie myślę, kurwa, trzeba jakoś tutaj popracować, nie? Ile mam jeszcze czasu? Mogę pięć minut? Ile chcesz, ile chcesz? Jak, ile chcesz? I sobie myślę, tak czterdzieści, jeszcze dziesięć. dziesięć. No tak. Nie, to będzie tak z pięć niecałe. No i sobie myślę, ta żona ciągle na, tak pracuje, pracuje, muszę coś zrobić, nie? No i odezwałem się, ja po angielsku też występuję, nie? I odezwałem się do takiego kolesia, który tam organizował firmówki, nie? Firmówki. No i tak chłopaki właśnie mówili o tych występach, że tam płacą więcej za takie występy. K J mówił o tym występie, że tam dwanaście tysięcy złotych, nie? Za taki ten. I są firmówki, gdzie tak płacą ludziom za dwanaście tysięcy złotych. Tak od trzech wzwyż, czasem, wiesz, niektórzy to w ogóle jakieś mają pojebane te... E, dokładnie. Wspaniale, że dokończacie moje zdanie. No i ten. I dzwoni do mnie typ i mówi, że ma firmówkę, nie? I ja mówię, super, zajebiście, od razu chcę wystąpić. Yy, gdzie? On mówi na Zoomie. Pomyślałem sobie, wow, ale będzie chujowo. I... Yy... Nagrywasz, nie? Kurwa. Ty chujku. No dobra, będę miał, będę miał jeszcze jedno nagranie stąd, nie wiem po co. Kurwa, zadzwonię do tego twojego męża. Powiem, że się wszyscy tu ruchamy. Zadzwonię, ostatni numer. Nie można nagrywać, jak mówią, że nie nagrywać. Nie wolno tak. Recent, kochanie jest. Dzwonię do niego. Kurwa. Jak masz na imię? Kochanie? Co ty tutaj, Anetę, ciągle kontrolujesz? My się tylko tutaj ruchamy. Więc tutaj jest trzydzieści osób. pięćdziesiąt! pięćdziesiąt osób. Tylko tutaj ruchamy, więc proszę tutaj nie kontrolować, ona wróci do domu czysta.
Planeta! Firmówka, tak? Na Zoomie. Pamiętacie? Miałem firmówkę na Zoomie zrobić. Pytam się typa, ile kasy będzie z tego? siedemdziesiąt pięć złotych. Co, co to jest? siedemdziesiąt pięć, znaczy w sumie, słuchajcie, każda kasa jest okej, nie? Ale fir firma, jak oni się rzucają? Jeszcze zagraniczna jakaś po pół pensa? Nie wiem, kurwa, co, co się dzieje, nie? Dwa kebaby, Coca-Cola jeszcze nie starczy ci na ayran. Niektórzy kojarzą ayran, jest najlepszy. I mnie to wkurwiło strasznie, ale powiedziałem, dobra, muszę to zrobić, bo chcę się dorzucić żonie do rachunku. Zrobię to, zrobię to, więc się zgodziłem. I tam na tej występie powiedziałem im taką historię. Miałem pierwszy raz w życiu tak, że ludzie, którzy mnie wynajęli, mi powiedzieli, żeby nie występował i koniec występu i mam ten. I koniec, pani się włączyła, miała w ogóle awatara. Po chuj. Przecież to jest jakieś tam awatara kotka. Pojawia mi się kotek nagle podczas mojego występu, ten taki animowany i mówi tak, nie, tego nie będziemy słuchać. Ja myślałem, że to jest, ona robi taki ze mną, będziemy się z bekę, nie? A ona, nie, tego nie będziemy słuchać. Koniec występu, złe tematy, proszę zejść ze sceny. Ja mówię, proszę panią, ja jestem u siebie kurwa w domu, ja to na Zoomie jestem, kurwa, jak mam ze sceny zejść? I jeszcze trochę bekowałem, że tam a pussy, coś, coś tam, nie? To było oczywiście strasznie. I się rozłączyłem, nie? Później reszta komików mi mówiła, że nie mogli wystąpić w ogóle, bo zje, strasznie zjebałem podobno. No i katalizatorem tej opowieści, którą im tam opowiedziałem, jest właśnie Piotrek Szumowski. Piotrek Szumowski mnie zaprosił kiedyś na morsowanie. Morsowanie. Nie wiem, czy widzicie, ja lubię, jak jest ciepło, nie? Tu jest lampa, ja lubię, jak jest cieplutko, nie? Ja...
Do brzegu, do brzegu już, Andrzejku.
O, do brzegu już kończę. No i tak. No i on mówi, hej, hej, idziemy na morsowanie. Ja mówię, sobie, nie mogę, jeszcze czy muszę płacić za to, że kurwa będę chodził, będzie mi zimno. On mówi, spoko, spoko, czterdzieści złotych w tym sauna. Ja sobie pomyślałem, niedługo będę miał siedemdziesiąt pięć, kurwa, zajebiście, zaszalejemy, nie? I sobie pojechałem, on powiedział, ubierz się jak na basen. Ubrałem się jak na basen, przyjeżdżamy tam, rozbieram się i już miałem, od, po, ubrany byłem jak na basen pod tym wszystkim, więc od razu tam z minus dwudziestu, było, pamiętam wtedy dokładnie, minus dwadzieścia stopni, wchodzimy do sauny, jest plus osiemdziesiąt, tak, jakoś tak siedemdziesiąt, wchodzimy tam do środka i kurwa, ja lubię jarać, mi się od razu słabo zrobiło i wchodzę i tam była w środku jedna osoba, naga kobieta była w środku, nie? No i żeby ją teraz opisać, ale nie urazić, to ona była naga, ale jej ciało było jej odzieniem.
Wiecie, o co mi chodzi, nie? Ja, ja wchodzę i ona mówi, ja tu długo morsuję. I mówię, widać, proszę panią, nie? I ja nazwałem ją pani Mors, nie? I siadam obok niej, nie? Siadam obok niej i ona mówi, e, hola, hola, zdejmij gacie. No tak, przypomniałem sobie, że w saunie trzeba zdjąć gacie, więc zdjąłem te gacie i powiem ci, e, wiecie, jak mi się jaja wydłużyły. Strasznie mi się wydłużyły, było, strasznie to wyglądało. Ty się, co ty, unik robisz przed moim wzrokiem? Co się teraz dzieje? Tobie to popatrzę, tak. Jaja mi się strasznie wydłużyły, strasznie. Strasznie. Wyobraź sobie twoje własne jaja i tak się wydłużają, wydłużają, wydłużają strasznie i nawet nie, że penis, bo penis został tak samo. Ja patrzę na Piotrka, patrzę, ty, on ma stuleje, ale mu nie powiem. Nie chcę mu mówić tutaj, przy tej pani, nie? No bo nie powiem, że ma stuleje. Ja mówię, patrz, co mi się dzieje. On mówi, wow, tego jeszcze nie widziałem. Nie? I ja mówię, tu typie, ja się zaraz zżygam tutaj, bo mi jest słabo w ogóle. Mi to, ten. Więc ja wstaję, Piotrek wstaje i pani Mors wstaje i ona idzie, idzie tutaj sobie przodem, tak, i po tej, wyszliśmy na zewnątrz, już idzie po lodzie z taką gracją, jakby się tam urodziła, była w swoim habitacie, nie? Przepiękna była ta pani Mors. Weszła do brzeczki, pięknie, po prostu bez reakcji, a ja za nią zapierdalam w tych klapkach. Klapki w środku się nagrzały, tutaj topią lód i jednocześnie to przymarza. Więc idę za nim tak z jajami dyndającymi, koleś nagi za jakąś babą, jak jakiś pająk z włóczką pojechany. Jak wszedłem do, ona weszła tam do środka, do tej wody, ja wszedłem za nią i od razu czuję, że mnie bolą kości w nogach, a jak tutaj doszło, to nawet nie czułem bólu, tylko od razu jajniki. Od razu mi się schowało do ciała. To jest niesamowite, nigdy tak nie miałem, nie? I na górze taka pomarszczona, owłosiona łechtaczka. Jak Alf, pamiętacie Alfa? Jakbym okularki założył, to idealny Alf kurwa był. I w tym momencie, w tym momencie przerwali mi występ dla tej firmy. W najlepszym momencie historii. To mnie strasznie wkurzyło, nie? A kończy się to tak, że ta pani tam mi patrzy na to, co mi się tam wyda- wydarzyło i mówi, zdarza się. Doświadczona morsica w końcu była, nie? No i ja patrzę na tą rzeczkę, a tam zaprosił mnie. Stoi Piotrek Szumowski, patrzy na nas i mówi,